Siemano mordeczki, witam was na moim pierwszym odcinku, y, na moim nowym kanale. Zaczynam od Residenta Evil Village, ponieważ chciałem zacząć od y, jakiegoś horrorka, jako że zajebiście lubię horrory. Y, no tam, <laughs> no Village to ja przeszedłem z pięć razy już. Ale pokażę wam, bo może kogoś się interesuje, jak może ktoś nie przychodził, aż kurna chyba każdy już przechodził e, ósemkę, bo to jest chyba, to jest najpopularniejsza gra, e, to jest najpopularniejsza od Capcomu w ogóle seria, znaczy no gra. No więc tutaj ustawienia, tylko chciałem wam powiedzieć, że szybko, że gram na dwa K, więc y, nieźle. Mam R T X czterysta sześćdziesiąt, więc tutaj się więcej nie da zrobić, po prostu już V RAM powoli brakuje, jeśli chodzi o, mm, o wiecie, no o po prostu o ustawienia. No i lecimy. Jeszcze tak szybko wam po pokażę, znaczy włączę wam jak coś. Czekajcie, gdzie to było? Village. Czekajcie, Movies chyba, tak? To było Movies. Tak. Jeszcze tak szybko wam włączę przypomnienie, co się działo w siódemce, bo może ktoś nie wiedział, a to jest akurat ósemka z kontynuacją siódemki. No to włączę wam filmik i po prostu pokażę wam, jak to wszystko wygląda.
Okay. Where to start? My name? It's Ethan. Ethan Winters. It's been three years since everything happened at the Baker House. I was looking for my wife, who disappeared. I got an email from her. She told me to come get her. And of course, that's how I ended up in the middle of nowhere, Louisiana. I found Mia being held captive in a dark basement. She wasn't thinking right. She attacked me like some kind of wild animal. Later on, I found out that she was infected by a special kind of mold. I looked all over the house trying to find an antidote, a vaccine, anything. The people who lived there were already infected. What was left of them wasn't human. The source of the infection was a bioweapon that looked like a little girl. Her name was Evelyn. I fought the fucked up family and was able to treat Mia's symptoms with a serum. Then Chris Redfield and his soldier buddy showed up and saved the both of us.
Is that enough? I really don't want to talk about what happened anymore. It's all over now.
No, więc słuchajcie, to jakby tylko przypomniałem, jakby co, nie będę się odzywał, żeby wam po prostu też nie psuć, wiecie, e, widzowie po prostu wrażenia, bo to by było bez sensu, więc w trakcie cutscenek, w trakcie cutscenek nie będę się odzywał, żeby, wiecie, wam mordy nie psuć prostego. Słuchajcie, bo ja ogólnie grałem już, mogę powiedzieć, że doszedłem do Moreau, nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie. Dobra, zaczynam nową grę. Słuchajcie, zacznijmy na normalu, bo grałem na hardkorze i kurde, to co tam się działo, to nie. Po prostu nie, więc, <laughs> więc po prostu weźmiemy casuala, znaczy norm, ten łatwy poziom i zobaczymy. E, zagramy na początku na first person. No zagramy na first person, po prostu jest lepsze wrażenie, no wiecie, to jest ósemka. Ja, jeszcze niektórzy... O, dobra, nie będę się... Nie będę się...
Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
No, więc tak to wygląda.
But more you took, she snarled. So more in turn is due. In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep.
What is with the creepy story? She's only six months old.
The woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind.
Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid.
It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious.
Then, go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner.
It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember. I can't blame her.
No, więc...
Say something?
Nothing. I'll put her down.
Ta. Ogólnie Rose, <laughs> znaczy Mia, nie wiem dlaczego ona czytała taką bajeczkę Rose, ale no wiecie, kurde, no to jest... Tak, ogólnie tutaj możemy się przejść. No pierwsze to jest takie, nie wiem, tutaj mamy różne...
My taste in music's definitely improved over the years.
You might ask.
Tak. Tutaj możemy poprzejść sobie na razie po domku, zobaczyć wszystkie te opcje. Ja teraz to zrobię, żebyście po prostu wiedzieli co ten, nie? Tutaj na przykład będziemy chyba mieli... A nie, panie, na to nie. Możemy włączyć telewizor. Tutaj mamy na przykład ten i... Dobra, wyłączyć, dobra. A i w ogóle wziąłem jeden myk, ziomeczki. Patrzcie, jeżeli chcielibyśmy wejść, wyjść, nie? To...
Keep it down.
Nie możemy.
Just making sure it's locked.
No, tylko i ten się zaraz broni i powie, że, że ten, że...
Once you warm up, we can go for a walk.
Że, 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 że ten, że... Że po prostu sprawdzę, to są zamknięte drzwi, nie? Bo po prostu nie wiedział. No i tutaj... No i tutaj idziemy, teraz to będzie łazienka, chyba z tego co pamiętam. Kurwa, to spokój, dobra, to nie. Eee, dobra. No, więc tak się zaczyna ósemka, Village, tak się zaczyna, więc to jest początek, a zobaczcie, co się potem będzie działo, bo... O.
There, there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you.
No zdecydowanie item była za straszna, nie? Bo to jest... No kurde, czytać takiemu, takiemu malutkiemu dziecku, baby to jest naprawdę...
Your mom and I love this song so much.
O! Rose to lubi.
Hmm. No. W ogóle jest potem, w ogóle po tym jak...
You smell honey?
Okej. W ogóle potem jak skończymy ósemkę, nie? Całą historię, z fabułę, to potem jeszcze zagramy w, w dodatek Shadow of Rose chyba. W Rose, po prostu dodatek Rose. Bo tam tego nie skończymy akurat, bo po prostu jakoś, kurde, nie miałem na to czasu. Tak, to są ogólnie leki, które musi Mia brać po, po tym. Jakbyście nie wiedzieli, nie umieli angielskiego, to po prostu powiem wam, że tutaj chodziło o to, że to są leki, które Mia bierze po tym, co się stało w Luizjanie, po siódemce, nie? No, to było ogólnie tyle. Więc tak to wygląda. Tutaj ogólnie położyłem zaraz Rose, nie? Tylko jeszcze wam pokażę, wszystko chcę wam pokazać, bo ogólnie ten, bo ogólnie... Oj, tu mamy na przykład laptopa. E, Mia and have another fight. I seen the mention what happened it. Tak, czyli to jest o tym jak... Tak, czyli to jest o tym jak nasza córka po prostu się urodziła. Znaczy no. To są informacje o Rose. E, wzrost sześćdziesiąt dwa i trzy centymetry. E, waga sześć, sześć kilo i pięćdziesiąt siedem tych.
Rose is fine.
Oj, teraz. <laughs> Tylko to jest śmieszne, <laughs> ale chyba Rose się to podoba, nie? No. No więc um, tak. Dobra, idziemy w takim razie mordy po naszą córeczkę Rose.
Thank you for waiting. She's scary when she's angry.
No zdecydowanie. Dobra, kładziemy naszą Rose i będziemy teraz.
There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
Hmm. W ogóle i ten to jest Sigma, nie? On naprawdę tak dobrze gra w tym Rezydencie, naprawdę e, twórcy, Cap, naprawdę Capcom go tak dobrze stworzył, nie? Naprawdę. I to mi się podobało. Ogólnie ja uważam, że ósemka jest jedną z lepszych z po prostu gier, znaczy jedną z lepszych rezydentów. Chociaż niektórzy uważają, że kurna to jest bardziej akcja, nie? Ale to jest też nieprawda, bo naprawdę jest potem scena, w której miałem dom, dom, dom Beneviento, nie? I tam co się dzieje, to jest y, siódemka pełną gębą, nie? No. O, teraz. Co tam Mia ugotowała?
Is she okay?
Sleeping like a, well, like a baby.
Mmm.
That smells good. What's that?
Oh, hands off, mister. It's ciorbă de legume, a local recipe.
Wow, you've gone full native, haven't you?
Hmm. Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna be...
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
It happened so long ago. I just, I don't understand why you are so...
O kurde.
Mia, get down!
O i teraz... O.
Mia!
O cholera. Ja pierdzielę. Słuchajcie, nie wiem, czy nie za głośno jest gra. Przyciszę. Bo ją ustawiłem kuźwa na totalnego maksa, nie? Ja pierdzielę, co tu się dzieje. O, już zacinki są.
Mia. Oh, God.
Sorry ogólnie za zacinki, widzowie. O nie, Chris idzie.
Chris? What the hell? Sorry, Ethan. No! What? Why?
O. Potem się dowiecie, dlaczego Chris y, za- zrobił tak y, mi, nie? Ja wam na razie nic nie będę spoilerował, nie? Bo potem zobaczycie po prostu.
Rose? What the hell are you doing with my daughter?
Kuźwa się zbagowało. Sorry widzowie za to, nie? Ja nie wiedziałem, że będzie się tak, y, że będzie się tak...
I said get your hands off her! Ethan, no.
Ja nie wiedziałem, że będzie się tak bagowało, nie? Na co tak się będzie...
Oh, move! Rose. All clear.
Trochę się... Yy, s...
If I could secure.
Trochę się jakby scena z- zjebała, nie? Jakby ten... I ten, no... No to jakby filmik się rozwalił, zwalił, nie? No. No przykre to jest. To jest przykre akurat. I ten Mia i Rose mieli wszystko zaplanowane idealnie, wszystko im się układało, nie?